Kontynuując dalej to narzędzie, możemy sobie to przelecieć, patrząc kontrasty i te inne elementy. Widzicie, to strona jest rozwalona teraz, więc warto mieć podgląd, gdzie ten element nie się znajduje, czy rzeczywiście brakuje jemu, albo nie powinien tego mieć, czy, czy powinien mieć ten tekst na przykład, albo czy kontrast jest zły, czy nie, bo to jest tylko maszyna, więc nie wszystko zrobi. Ale jest ważniejsza rzecz w tym narzędziu. Struktura. No właśnie. I teraz zobaczcie, czym jest struktura? Ogólnie w C A G tutaj jest mniej restrykcyjny niż sam Google, czy optymalizacja pod Google. Google mówi coś takiego, że strona musi posiadać, i każdy optymalizator, czy S E O-wiec, czy pozycjoner powie to samo, musi mieć jedną H jeden, czyli musi mieć tytuł. Czy to będzie strona główna, teraz badamy stronę główną, czy zakładka, zawsze musi mieć jedną H jeden i co jest ważne, restrykcyjnie Google mówi, bo inaczej blokuje stronę. Ewentualnie jakościowo spada, wydajnościowo i jest bardzo negatywnie ostrzegana. H jeden na stronie jest jedna. Ja to potem porównuję, patrząc na, na nas, powiedzmy na wykładowców, nauczycieli, że każemy pisać naszym studentom, uczniom prace magisterskie, inżynierskie, w ogóle prace, czy oddawać nasze, nasze, na, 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 nasze opracowania, gdzie jest nagłówki N jeden, N dwa, a potem odpowiednie podpisy strukturalnie zrobione, żeby ładnie spis treści powstał w tym Wordzie. To jest to samo. Ja to porównuję teraz do książki. Książka ma tytuł, rozdziały i podrozdziały. To patrząc na to, to nasza strona Z S Grodzisk ma pierwszy tytuł, zespół, znaczy ma tytuł, gwiazdka, zespół szkół technicznych, gwiazdka, gwiazdka, aria, current równa się, znaczy powiedzieć po polsku pagę, coś tam, nie? Słabe, coś jest w kodzie nie skopane. I jest drugi tytuł tej samej książki, zespół szkół technicznych. Tu już jest błąd, są dwie H jeden, w kodzie też powiedzieli coś. Potem jest H dwa i spoko, czyli aktualności. Potem znowu H dwa, kolejny rozdział, paszport, rekrutacja, ok, ok, H dwa, H dwa, same H dwa. Patrzę na strukturalnie, gdyby nie te dwie H jeden, jest spoko. Google powie, że do wyrzucenia strona, bo są dwie H jeden, ale w C A G może powiedzieć coś takiego, że jeśli strona ma wyraźnie wydzielone sekcje, dwie różne jakby części samej strony, to jest dopuszczalne, że ma dwie H jeden. Tak jakby były dwa, dwa tomy książki, po prostu ze sobą połączone i tak wiecie, otwierane. Więc tutaj trzeba to poprawić, a zobaczmy, jak wygląda piła teraz. Żeby się nie tylko na jednej stronie tutaj skupiać. I jest ważne, to narzędzie bada każdą zakładkę.
A jeszcze, Łukasz, jak wiesz, to jedna rzecz mnie ciekawi a propos jeszcze strony Grodziska.
Dlatego też
Jak mamy tam tą H dwa aktualności, to czy poszczególne aktualności wtedy nie powinny być H trójką? Czy to nie jest... O, to
nie, to akurat to zależy od struktury. Może akurat wszystkie są dla nich ważne, więc mogą być H dwójkami, nie? Ważne, żeby nie było przeskoku.
Ale tutaj jest większy problem. Ta strona ma same tytuły. H jeden aktualności, H jeden film, marzec, coś tam, H jeden powiatowy konkurs, H jeden, H jeden, H jeden. Nie, ta strona jest zupełnie do... nie. Przy okazji po co to pokazuję? Jakbyście budowali prywatnie strony, czy odbierali strony jakiegoś programisty, freelancera, agencji, nie przyjmujcie strony, która będzie miała taką strukturę. Dlatego to narzędzie jest dla Was ważne, bo znaczy, że ktoś skopał coś na samym początku projektowania, czy treści na stronie, czy samej strony. Zapłacicie drugi raz tyle za to, żeby ktoś to poprawił. Bo tak trzeba to poprawić, jakbyście chcieli kampanię reklamową, nawet macie jakiś sklep e-commerce prowadzicie, struktura jest bardzo ważnym teraz elementem w algorytmie. Kontynuując, H jeden, pamiętajcie, jest bardzo ważnym elementem i niestety strukturalnie patrząc ważne, żeby była ta jedna na każdej stronie, a potem struktura musi przy okazji testu zachowana. Ciekawostek wejdę jakoś, może tutaj, weźmy jakiś dziennik na przykład. Albo nie. Dobra, zasłużone dla. Jakąkolwiek inną zakładkę, zobaczymy, czy one są dobrze zbudowane. Powtórzę, jak ma być struktura zbudowana. Pomyślmy właśnie o tym jak o książce. Rozdział, podrozdziały, podroz-, czy rozdziały, rozdziały, podrozdziały i tak dalej. Zobaczmy zakładkę, która akurat ma, widzę, wrzuconego P D F-a po prostu. Aha, Marta. No, jest to samo. O, tu jest jeszcze gorzej. Jest trzy H jeden. Zespół, zespół szkół technicznych i zasłużony na zespołu szkół technicznych imienia, czyli trzy H jeden. Tak nie może być. H jeden, potem jest H dwa, H dwa może być H trzy, potem H trzy, H cztery. Wychodzimy do H dwa, H dwa, H trzy, H cztery, albo same H dwa, potem wiecie, trójki. Zawsze jest jedna H jeden, nie więcej niż jedna w całej strukturze. I najpierw po kolei, jeżeli chodzi o strukturę ważności. Nie? H jeden, H dwa, H trzy, H dwa, H trzy i tak dalej.